Hej, hej, kochani, jeszcze Wam się nie pokazałam. Włożę sobie skarpetki, wybaczcie. Właśnie nagrałam y, taki bonusowy, ekstra y, odcinek. Ojej, założyć jest ciężko skarpety. Haul właściwie. Turururu, nie pokażę, dla wspierających zerknijcie sobie. Takie ekstra tam będą wlatywać haule, które tutaj nie będą. Yy, no wiecie, tu nie wszystko, a tam dla wybranych. O, mamma mio. Czekajcie, muszę się ubrać. Ja robię sobie drugą kawę. Dzisiaj dzieciaki mnie po prostu zmęczyły. Wyszłam z siebie dwadzieścia osiem tysięcy razy. Yy, nie, miałam tak nie mówić. Wyszłam z siebie sto razy. Po prostu wyszłam z siebie sto razy, sto razy i mówię, chyba mnie zamkną wariatkowie. Chyba mnie zamkną wariatkowie. Po prostu dzisiaj nie mam, nie mam, nie mam po prostu... Nie pokazuję więcej. Hmm, dobra, porozwalałam wszystko. Dobra, chowam to. Będę sobie układać. A, tak żeby się nie widzieli. Nie, nie. Yy, po prostu <laughs> ja nie mam czasami siły, tak mnie... To jest, ja nie wiem, czy to jest zły, zły dzień, czy coś, chyba tak, chyba to też ma ze sobą. Po prostu wyszłam z siebie i mówię, no nie, no dzwońcie, bo <laughs> wariata niech zabierają. W sensie, yy, w sensie, wiecie, no... Nie to, że jak wariatem byłam, tylko po prostu yy, ja nie mam... No nie mam czasami cierpliwości, bo, znaczy cierpliwości, no. Jak to by wam powiedzieć? Po prostu... Wiecie, jak dzieci potrafią tak zdenerwować i, i sami nie wiedzą, czego chcą i w ogóle, że bycie mamą nie jest łatwe. Ja podziwiam osoby, które mają dużo dzieci. Ja podziwiam, ja nie wiem, jak oni sobie czasami dają radę, bo nie jest tak łatwo zawsze. Nie zawsze jest tak łatwo i po prostu trzeba mieć dużo naprawdę cierpliwości i umiejętności, żeby sobie z, tą, z tym wszystkim poradzić. O, gorąco mi, muszę się napić wody. Przyszłam tutaj na chwilę, śniadanie zrobiliśmy, zjedliśmy, usiądę sobie z tej strony tutaj. I idę, zabieram się za to robienie kawy, idę sobie trochę posiedzę. Czekajcie. O. Mam ja dalej w tym swoim pancerzu i boję się nawet to zdjąć. No, pomijmy fakt, że się nie wysypiam i w ogóle Oskar też ma jakieś fazy. Nie śpi. Za blisko jestem, za blisko. Nie śpi i w ogóle płacze i jeszcze krzyczy idź, idź, nie podchodź do niego, mimo że płacze. Woda, wody mało pije, słabo mi idzie. Potrzebuję takiego, wiecie co, poruszania się. Mhm.
Takiego poruszania się potrzebuję, żeby wiecie co, wyjść i naprawdę wybiegać się o trochę to, tej energii. Zamknęłam okno. Dobra, zaraz otworzę. No dobra. Oczywiście cały wór prania mnie czeka standardowo. Udało mi się w końcu dzisiaj złożyć zam... O matko, jaka szafka oblana. Trochę posprzątaliśmy, Nikola trochę posprzątała. Nie powiem, ale trochę mi pomogła. Była odebrać paczkę też w paczkomacie, więc no... Trochę pomogła, ale też nie zawsze tak jest łatwo. Yy, zaraz mi ucieknie myśl, której ja tutaj się połączyłam, żeby Wam powiedzieć. Kurde, dziękuję, dopiero zaczęłam zapisywać na komentarze. Dziękuję, że podobały Wam się moje vlogi, że yy, chcielibyście też czerwiec. No nie wiem, no kurde, to wiecie, czy coś się będzie działo? Nie wiem. Nie wiem, życie pokaże, to ja nie umiem czegoś zaplanować, bo to wszystko później jest, wiecie co, weryfikowane i tak przez życie i ja na to czasami żadnego wpływu nie mam. Hmm, hmm, hmm. No, dobra, wiecie co? No właśnie, potrzebuję takiej iść i się wybiegać porządnie, ale jeszcze poczekam tych dwa czy trzy dni. Kurna, w tym biegać? Nie wiem, ale bym poszła tak, no chyba by mi się nic nie stało, co przecież nogami będę ruszać. <laughs> No i żeby, to, to, to jest naprawdę takie, jak macie te emotki takie z taką burzą w głowie, no to pobiegacie i ta burza, wiecie, rozpłynie się w powietrzu i wracacie z czystym tym takim łbem. Dobra, ale wiecie, co mi przyszło na myśl? To nie to. Zbliżają się moje urodziny. sto lat. O matko, coraz starsza się robię. Kiedyś się cieszyłam, a teraz człowiek już nie cieszy. Nieważne, nie o to mi chodzi. I ja wymyśliłam sobie challenge, jakoś mi natchnęło. To już było robione nie tylko przeze mnie, to już kilka osób robiło też przede mną, przede mną. I ja sobie tak wymyśliłam, że to będzie śmiechu warte, to będzie istne śmiechu warte, wiecie co? I dla, tu jest wasza prośba ode mnie do was, wa, wasza, wasza, mam do was prośbę, może nie tak, o, moja do was prośba. Wymyśliłam sobie, że zrobię sobie taki challenge, jak niektórzy robią, zbliżają się ich urodziny, akurat no, z mojej się zbliżają i napiszemy do stu firm. Um, I zobaczymy, ile firm się przy, odezwie i z tych stu zero. <laughs> Śmieję się, że zero. I zobaczymy, co z tego wyjdzie. Więc tak, ja, ja sobie muszę zapisać, to trzeba trochę wcześniej rozplanować. Ja już tam jedną firmę tylko napisałam, jestem skromna, na razie tylko jedną, do której napiszę, taki w, w postaci, to jest challenge, nie? To jest challenge. I moja prośba, jakie wy chcecie, żebym do jakich firmy napisała. Więc jeśli macie jakąś taką firmę, to napiszcie mi, nie wiem, nazwę tej firmy, nie wiem, jakiś link zostawcie, adres, żeby to była jakaś, wiecie, no taka prawdziwa firma, nie jakaś taka widmo, która nie istnieje. A ja do niej napiszę wiadomość i zobaczymy, ile firm się odezwie z tych stu, być może zero. <laughs> Ale już widziałam takie coś na kanale, na kanale innych dziewczyn, tylko że one to robiły chyba tego samego dnia, tak jak ja Wam mówię, napiszemy do stu firm, a potem tego w tym samym filmiku były rezultaty, kto tam co tam wysłał na, z okazji urodzin, nie? Bo o to też chodzi. Więc ja takie coś sobie wymyśliłam, a do moich urodzin jeszcze trochę jest, trochę, więc yy, To taki pretekst, nie? Yy, dlatego zobaczymy. Jestem bardzo ciekawa i właśnie nie wiem do jakich. No na razie mam tylko pustkę taką, muszę poszukać w Instagramie i dlatego chciałabym, żebyście mi przesłali. Tu na początku mówię w ósmej minucie powiedzmy tego odcinka, vloga, nie wiem co to jest, pogadanki, yy, żebyście mi napisali, yy, linki wysłali do firm, do których chcielibyście, żebym ja napisała. A potem jak coś się ten, to Wam nagram film. Być może ten film będzie bardzo krótki, zerowy i w ogóle jakiś dobry humor mi wrócił. Jak ja tylko się do Was łączę, to po prostu powraca mi humor. No i to tyle. I to tyle. I to tyle. A teraz ja lecę chować to, co tutaj przedstawiłam Wam na tam, na wspierających i... No i dobra, idę, żeby tutaj nie za-, zanudzać, bo zaraz będę siedziała i gadała, póki dzieci śpią. Może nie, pójdę sobie umyję łazienkę. Okno też jest brudne. Wszystko jest brudne, mam wrażenie, że jest wszystko brudne. Najbardziej jak wyjdzie słońce, to wtedy ja widzę. Tutaj ściana to jest ściana po prostu odcisków, ściana po prostu plam, tu palcy jest milion dwieście dwa tysiące dziewięćset sto. Znowu tak mówię. Okno to też wiecznie palce, nosy, ręce. Ale kiedyś urosną, kiedyś będziemy za tym tęsknić, co nie? I będę mówić wam, że o, kiedyś jak były małe moje dzieci, to było brudne palce, nosy, twarze, a teraz nie ma nic. Jak będę tyle nagrywać. I dożyję do tego. <laughs> Dobra, ja, ja się rozłączam naprawdę, bo ja zaraz będę gadała długo. Cóż ja za ambitny plan miałam, że sobie umyję mikrofalę. Ha, ha, ha. Jak? Jak? Ja nie wiem jak. Jak ja tym nie dosięgnę. Dobrze, że mam lewą rękę. O matko, ale poprzestawiali. Jejku, kochany. Te moje dzieciaki, to wiecie co? O, aż mam sufit teraz mokry. Wiecie, dobra, lewą ręką nie jest tak łatwo sprzątać. Może przetrę sobie sufit. Ach, kurde. Ojej, kochany. Ja naprawdę będę miała takie mięśnie tą lewą ręką. Idę teraz łazienkę sprzątnąć. Ale naprawdę stoję tak i tak. A, mówię, kurde, zapomniałaś. Dobra. Sprzątajmy chociaż trochę. Żeby robaków nie było. Nie no, tak brudno nie jest. Dobra, jeszcze tą szafkę ogarnę. O matko, co się z nią stało? Nigdy więcej białych szafek, nigdy więcej. Tych klamek też nigdy więcej. Ostatni raz. Ostatni raz takie klamki i takie białe funty.
Skąd się wzięła tutaj szminka? Pytanie ciekawe. Za sto punktów. Ciekawe. Ciekawe. Koniec sprzątania, Oskar wstał. Koniec. Dziękuję bardzo, miło było. Idę po niego. Ach, ten mój syn, to powiem wam, to jest syn. <laughs> Co ty sobie znalazłeś? Ale moi drodzy, prócz kawusi, którą sobie tutaj zrobiłam, ach, nachlapał, tak to jest, tak jest resztka mleka, to przyszła do mnie świeżutka, piękna, pyszna. Mm, uwielbiam. Same chyba gorące nowości dla mnie, ale nie jestem pewna, już nie pamiętam, także oczekujcie, niedługo będzie coś tutaj. Ach, gorące bułeczki aż parzą. Szkoda, że nie mogę Wam teraz tego pokazać, bo, bo no, jeszcze nie otwieram, później sobie otworzę, ale to już niedługo, niebawem. Zapraszam Was na kiedy? Na kiedy? Na film będzie dziewiątego czerwca. Tak, dziewiątego. A Ty sobie wziąłeś. Jakie tu słodkie mamy. Mamy koteczki, myszkę Miki, misiaki. I co jeszcze? I serduszka. Ale czy to są... E, a to jest, a to jest misio, myślałam, że to słomnik. Słomi, słonik, słoń. O. <laughs> Myślałam, że to e, są Nikoli te takie cukieraski. Ty się poczęstowałeś, tak? Nie. Aha, no dobra. No dobra. Nikola nie widzi, zresztą ty chyba wszystkich nie zjesz. Nie no, będę go pilnować bez przesady. No ale powiem wam, że pogoda też się zrobiła. Aha! Mam tutaj termometr, więc nie wiem, ile jest stopni na dworzu, ale jest piękne w końcu niebo. No, mam nadzieję, że te upały tak szybko nie powrócą, bo no jednak <laughs> o, nie chcę się dusić w tym swoim, tej swojej siatce, ale jest cudowna pogoda. Znaczy yy, niebo, niebo. Powiem wam, że to niebo jest takie piękne, śliczne.
Mama, bam.
Nawet wiatru nie ma. Bam zrobiłeś, tak? Nie? A kto zrobił bam?
Bam.
Kto zrobił bam, jak nie ty? Gdzie zrobiłeś bam?
Mama, bam.
A, tu jest bam. Proszę, proszę.
Ja nie wiem, czy mi się dzisiaj uda wyjść na dwór, bardzo bym chciała, ale wiecie, że on straszliwie ucieka i ja potrzebuję na podwórku dwóch rąk. Ale nie będziemy czekać, aż tata wróci. Wczoraj wychodziłeś z tatą. Te bukanie szumy to piekarnik włączyłam, a najlepsze jest to, że go włączyłam, yy, ale nie ustawiłam temperatury, więc chodziłby do jutra.
Tata, tata, tata,
Tak, zaraz przyjedzie na pewno. No, mam nadzieję, że mi się jutro w końcu jecha- uda jechać do gminy, złożyć ten wniosek o nowy dowód.
tata, mamo, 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 tata,
Słucham. Tak. Tak. Coś chciałam wam powiedzieć, kończę tego vloga.
tata, mamo, mamo, tata,
Yy, słucham. Tak. Wkładasz do serduszka te cukiereczki wszystkie? No to wkładaj. Wiecie, co zrobiłam? Wczoraj chciałam sprawdzić, jak to wychodzi z tymi kodami rabatowymi. Będę miała kody rabatowe, ale to pewnie tu już po ptakach, dlatego na Instagramie mnie obserwujcie. Jest coś takiego na temu, że jest loteria. Robicie loterię, wciskacie, no i tam udaje wam się wygrać, nie wiem, minus pięćset złotych bonus, ściema jak cholera. No ale dobra, yy, najpierw złożyłam zamówienie, potem patrzę, mówię, to jest, mówię, dobra, spróbuję. Dobra, złożyłam drugie zamówienie, patrzę, jakie te bony dostanę, myślałam, że tak jak oni napisali, ale to nie, dostałam bony na dwadzieścia złotych, na siedemdziesiąt pięć, na chyba sto, to musicie wydać dwieście, na nie, no nie wyrobię się raczej, już bez przesady. I w końcu, i tam chyba na trzysta złotych, bo, znaczy opłaca się bardzo, jeśli składacie zamówienie, no ale ja musiałam dwa razy złożyć zamówienie i w końcu złożyłam dwa i czemu mi tu rozłączyłeś? Nie rozłączaj! I w końcu złożyłam trzy zamówienia, ale już te trzecie było, wiecie co, takie bardzo małe, wykorzystując te dwadzieścia złotych, bo naprawdę się opłacało, no ale raczej no już nie wydam dwieście złotych teraz, żeby zaoszczędzić stówę. Także te bony skoczą Wam chyba na Instagramie, na Instagrama wskoczyły, pewnie zanim Wy to widzicie, to już skoczyły, może ktoś będzie chciał skorzystać. Ja powiem Wam, że gdybym yy, przed tym pierwszym złożeniem zamówienia miała taki bon na tą stówę, to naprawdę bym zamówiła trochę więcej rzeczy, bo się opłaca, bo jednak sto złotych macie tańsze, o sto złotych całą kwotę wychodzi Wam taniej, no to naprawdę bardzo się opłaca, no ale ja to chciałam sprawdzić, jak to wychodzi. No to tak wiecie, średnio wychodzi, bo to mamy chyba dwa czy trzy dni do wykorzystania, więc yy, i tak złożyłam trzy zamówienia, więc albo zrobię ogromny haul, nie wiem jak to wyjdzie, bo wszystko złożyłam, nie naciskaj. Zrobiłam jednego dnia, założy-, złożyłam trzy zamówienia.
mamo, mamo,
E, mam tu plamę jakoś z tej strony, coś mam brudnego tu na telefonie widzę. O matko, o! Oskarek! No, złożyłam trzy, więc nie wiem jak to przyjdzie. Czy przyjdzie jedno, y, wszystko razem, czy przyjdą podzielone po, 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 po nie wiem. No więc y, obserwujcie mnie na Insta, tam będą wskakiwać, jak będę miała jakieś kody wam, dla was, to, to wam wstawię i chyba zaraz to zrobię, żebym później nie zapomniała, bo może ktoś będzie chciał skorzystać, no to naprawdę bardzo się opłaca, yy, no bo ja jednak już nie skorzystam, no już teraz nie wydam dwieście złotych, bo już wydałam, że
nie wiem. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie.
Miałam kończyć, ale tak. W piekarniku mam kurczaka w żaroodpornym naczyniu, które nie jest y, używane pierwszy raz, a nawet już dużo razy używałam. I wiecie, że mi pękło. I tak zastanawiam się, czy mi nie pęknie to. Pierwszy raz mam w życiu taką sytuację. No ja co jakiś czas jak piekę kurczaka, to wiecie, podlewam go tym sosem, który wypłynie, albo... Uważaj, synuś, tak, żeby nie było za suche.
Mamo.
Mua, piękne, jakie usta!
Mm.
Mój! No i podlewam i słyszę takie pstryk. Mówię, ej, hello, gdzie to jest? Co tam się stało? Patrzę, pękło mi. Jak będę wyjmować, myślicie, że nie pęknie na pół? Boję się teraz, kurde, lewą ręką to ja sobie mogę podlać. Ale nie, ani nie stuknęłam, ani nic. Czemuż to tak się może zdarzy, zdarzyło się? Kurde, gorąco. No jak ja mam to? No nie da rady. Wiecie co? No nie da rady. Ja muszę podciągnąć swój. I to zrobić jedną rę- prawą ręką, bo przecież... Dobra, dobra. Mam nadzieję, że to mi nie pęknie. Nie wiem czemu. Jakaś temperatura, jak otwierałam piekarnik, czy co? O, dobra. Czy mieliście też taką <laughs> sytuację dziwną? No i co, to żaroodporne naczynie idzie do kosza. Odejdź, bo się boję, że tu podejdziesz. Już kiedyś raz dotknąłeś, oparzyłeś się. Odejdź, odejdź. Tym bardziej, ale dobrze, za chwilę tylko, żebym to schowała. Tym bardziej, że ono pękło. Jest jeszcze w całości, ale pękło, jest rysa. Nie wiem, czemu tak się mogło zdarzyć. Zobaczcie, jaki całuśnik.
Mamo.
Tu jest si, wiesz? Ja bym nie chciała, żeby ci bolało, bo już się oparzyłeś kiedyś, tak? I płakałeś strasznie.
Mamo, mamo.
No, mówią, że człowiek się uczy na błędach, ale ty jeszcze się nie <laughs> nauczyłeś. Si, odchodzimy, synuś. Pedro, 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 jak tańczymy? Czekajcie. Jak tańczymy, Pedro, Pedro? Pedro, Pedro, Pedro. Au! Nosa bym się uderzy, ułamałabym sobie. Kochany jesteś.
Tu. Tu.
Taki mały człowiek. Serce piękne, ale nie podchodzimy, bo się boję. Ziemniaczki się gotują, za dziesięć minut będzie obiadek. Już to taki piękny!
La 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 la.
O! Aż się garnki przewracają.
Dobra.
No. Pa, pa, pa. Naciśnij czerwony guziczek. Pa, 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 pa. I love you. I love you. Jeszcze.
I don't know.
I love you, you. I love you. Dziękuję, że jesteście ze mną. Jest was coraz więcej. To jest po prostu piękne. No dobrze, już I love you powiedzieliśmy, więc ciao!
Yeah.
Ciao!
Yeah.